Jesteśmy dzisiaj na evencie e-commerce.pl. My jak zwykle oczywiście jesteśmy tutaj w pracy, nagrywki i te rzeczy. I co?
I pójdziemy sobie na dwie prelekcje może. Zobaczymy, jak nam pójdzie tutaj z czasem i tak dalej.
I pokażemy Wam, co tu się w ogóle dzieje.
Dokładnie.
Wejście jest przed nami. Chodniczki są porobione, rozumiesz, na żółto. Zmęczona?
Nie, siku mi się chce.
Nie wiem, co tu się dzieje. Trzymać, tak?
I możesz powiedzieć, o co chodzi w tym całym zamieszaniu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cześć, nazywam się Marcin Meisner, znajdujemy się w Złotych Tarasach na imprezie Event E-Commerce 2.0. Jest to impreza dotycząca e-commerce'ów, czyli właścicieli sklepów, bo jesteśmy społecznością właścicieli sklepów, postanowiliśmy spotkać się, pogadać, wymienić się spostrzeżeniami, a dokładnie doświadczeniem, bo bardzo ważne jest, żeby uczyć się na błędach, najlepiej na czyichś błędach, dlatego na tej edycji mówimy, co ci się nie udało w e-commerce. To jest taka specyficzna tematyka, bo nie każdy chce to mówić, ale każdy chce tego posłuchać. Zapraszam.
A ty, co ty tutaj robisz?
Ja jestem organizatorem, jak tutaj widać. O. Nie, a tak naprawdę ogarniam prelegentów, ogarniam rejestrację, pomagam, wspieram organizacyjnie, jakby jestem w teamie organizacyjnym.
Jesteś w teamie, który nie śpi, za dużo pracuje, za mało śpi, za mało je i za mało pije.
Jak przy każdym evencie, tak.
Aha, dokładnie.
<laughs> Tak. No ale to jest fajne, bo potem jest satysfakcja bardzo duża, więc spoko.
Natalia, co byś nam poleciła?
Ale pan był...
Co byś nam poleciła, gdzie mamy iść, na jaką salę?
Dobra, polecam Wam salę e-commerce i prelekcję Kasi Poryckiej, bo ma niespodziankę i specjalnego gościa, który jest świetny i ma bardzo merytoryczną prezentację. Ale sobie wszystkie prezentacje i wszystkie prelekcje są super, ale tak z serca to polecam właśnie prezentację Kasi Poryckiej. Ale jest też ciekawa i to jest nowość u nas teraz, czyli scena warsztatowa, która jest, to są troszeczkę wydłużone te prelekcje, są różne warsztaty, naprawdę bardzo fajna, merytoryczna wiedza.
To jeszcze teraz odwróć się i pokaż swoją piękną kurtkę.
Czekajcie.
Opowiadaj, Sonic. Powiedz mi, proszę ciebie,
<laughs> No.
Jakie masz wrażenia w ogóle z tego eventu? Bo już Natalia trochę powiedziała, Rafał trochę powiedział. W ogóle nie wiem, czy to było wypowiedziane, ale ta edycja e-commerce, ta edycja tej imprezy jest bardzo skupiona na błędach i na porażkach. Na tym, co się nie udało danym markom, co się nie udało danym sklepom, co się nie udało tym prelegentom, którzy tutaj występują. I powiedz, jak Ci się to w ogóle podobało.
No, bardzo mi się podobało. Koniec, kropka.
Dziękuję. Nara, strzała, see ya.
No i cześć.
Nie, bardzo mi się podobało. Lubię ogólnie słuchać takich wystąpień, gdzie możemy zobaczyć doświadczenia innych ludzi, w szczególności kiedy coś nie wyszło i jakie błędy były popełnione i tak dalej. Więc tym bardziej fajnie to zobaczyć. Znaczy posłuchać, zobaczyć też, ale posłuchać bardziej. <laughs> Więc to było dla mnie, ja lubię takie rzeczy i dużo potem rozkmin jest w głowach i jak pamiętam, jak ja zaczynałam i nie wyszedł mi jeden biznes, drugi i tak dalej, i tak dalej i już chciałam się w ogóle poddać. No a tutaj była na przykład sytuacja taka, że było 19 tych <laughs> biznesów i 3 wyszły.
Dokładnie.
Więc tym bardziej jakby to pokazuje, że nie jest tak, że zawsze nam coś za pierwszym razem wyjdzie, chociaż i nawet jest tak, że coś za pierwszym razem często nie wychodzi. Więc nie wolno się też poddawać, więc ja lubię takie rozmowy, lubię tak posłuchać innych historii.
No, dokładnie.
No i też to też daje kopa do motywacji i też co mi pokazuje to, to trzeba dbać o swoje zdrowie psychiczne. To przede wszystkim, bo ja też jestem pracusiem małym i potem są ciężkie momenty takie jak dołki i mam takie wrażenie, że potem to wszystko nagle spadnie jak domek z kart. I trzeba dbać o to, żeby odpoczywać i to na pewno tego się nauczyłam i to wyniosłam na pewno z tego eventu, żeby też zadbać o swoje zdrowie psychiczne, fizyczne, o jedzenie i tak dalej, i tak dalej, bo jeżeli tego nie będziemy mieć, no to nie będziemy mieć siły na to, żeby tworzyć rzeczy, które chcemy tworzyć, żeby mieć jakieś super biznesy i tak dalej, i tak dalej. I ty co chcesz powiedzieć? Co wyciągnąłeś?
Ja wyciągnąłem, co ja wyciągnąłem? Wodę. <laughs> Bo tu rozdają. Ja tak naprawdę chyba wyciągnąłem głównie taką lekcję, że ja lubię robić rzeczy sam i pozyskiwać rzeczy samemu i tak szukać jakoś samemu, a warto może gdzieś tam właśnie troszkę poobserwować innych ludzi i troszeczkę poobserwować ich drogę i zobaczyć, troszkę się poinspirować, bo ja jestem bardzo człowiekiem, który nie lubi się za bardzo inspirować, tylko lubi wymyślać od zera.
A ja lubię.
Więc trochę tej inspiracji muszę sobie ponabierać od ludzi i spędzać więcej czasu na tym, żeby się takich rzeczy uczyć. Więc to na pewno, bo jakby kilka tych historii, kilka tych prezentacji mi się podobało i fajnie to wyglądało, fajnie to brzmiało i dawało to takiego kopa trochę do działania, tylko żeby to właśnie nie zgasło, tylko żeby za tym iść.
Co u mnie jest zawsze problemem, ale <laughs> trzeba to zrobić. Podobało mi się, fajnie zorganizowane, wszystko jest jak trzeba, wszystko wiedzieliśmy gdzie, co i jak, fajna frekwencja, bo bardzo dużo ludzi tutaj jest, fajni ci prelegenci, fajne historie, dobrzy ludzie, więc spoko, że tutaj przyjechaliśmy. Jest fokus?
Tak.
Focus on me.
Jest.
Może powtórzymy angielski.
Jest godzina 16:17, posłuchaliśmy, ponagrywaliśmy, porozmawialiśmy z ludźmi, ponaprawialiśmy sprzęty, bo <laughs> Natalii próbowaliśmy naprawić mikrofon. I teraz wracamy. Czeka nas dokładnie 3 godziny 19 minut drogi. Jedziemy do domku, więc będziemy przed 20. I tak wyglądał nasz dzisiaj kolejny dzień w Warszawie, kolejny dzień pracy, a przy okazji dowiedzieliśmy się czegoś nowego, więc dzięki serdeczne za oglądanie. Pamiętajcie, żeby subskrybować ten kanał, polubić ten film, jeśli się podobał i czekajcie na kolejny film, a kolejny vlog już za 2 tygodnie w środę. Cześć!
Podpisuję się pod wszystkim, co Radosław powiedział. Więc subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i widzimy się na Umiem w Media. Pa, pa!